To jest najdziwniejszy mod na całym świecie, czyli Pong Edit. Na czym on polega? Polega on na tym, że w losowych momentach, nie wiem, niszczę coś, czy, czy coś robię, to odpala nagle czaszkę i muzyka gra najprawdopodobniej jak w tych, tych yy, editach yy, na tym, na YouTube Shortsie i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> No i ja sobie tego moda pobrałem. No więc dobra, no możemy sobie stworzyć świat. Weźmy go, nazwijmy sobie yy, dziwy, dziwny mod. Dziwny mod yy, i spróbujemy sobie zża- yy, zagrać na przetrwaniu na tym modzie. No dobra, jest, dobra, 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 pojawiłem się na świecie i zniszczymy sobie drewno. Mm, mam nadzieję, że teraz mi się nic nie stanie, jak zniszczę drewno. Dobra, na razie jest wszystko git, nie wiem, tutaj nie trzeba nic ustawić na razie sobie. Czekuję na to, że nic nie ma, więc to po prostu albo pod jakimś... Ten ekran pojawił. Eee, <laughs> jak widać, jak widać jest... Dobra, zniszczyłem drewno i ten, i tam od razu już jest, dobra, czekajcie. Mm. Dobra, skraftuję drewno i... Nie, nic się nie stało, całe szczęście. Postawię crafting i pewnie będzie. Co? Nie chce się postawić? A co postawić się nie chce? Najdziwniejszy mod, jak mówiłem, że jest najdziwniejszy, to jest najdziwniejszy. Teraz jest wszystko git, bo po prostu miałem pozamieniane kontrolsy. Skraftujemy sobie kilof. Yy, może najpierw weźmiemy sobie kilof i wykopmy trochę sobie kobla. Aha, no wiedziałem, że tak będzie. To jest najdziwniejszy mod. Yy, to grać się nie da, ale dobra. Yy. Co tu się odwala? Kurde, nie da rady kobla wykopać. Więc na razie zaprzestamy z kopaniem kobla. To, to będzie najlepsza rzecz, którą ja mogę w tej chwili zrobić. Ej, nie było. No, chyba to jest wyzwanie, challenge. Mnie to już zaczyna denerwować i to serio jest challenge. Wytrzymaj, nie, nie zdenerwuj się. Po prostu weź, nie zdenerwuj się. Yy, nie zdenerwuj się, jak grasz w... No, no, można by tak powiedzieć, że... Że, no...
No, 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 to już mnie denerwuje i to jest challenge taki, nie zdenerwuj się jak kopiesz. Yy. No, właśnie mówię, że nie zdenerwuj się jak kopiesz, znowu jakaś czaszka. To, to, to jest na serio bardzo challenge. Ze względu na to, że po prostu mi się nie chce, to muszę teraz... Yy, no niestety... Nie ten. No muszę się po prostu modlić, żeby mieć żelazo i żeby... No właśnie. Właśnie mówiłem, że muszę się modlić, żeby było żelazo i żeby te czaszki znowu nie wyskakiwały. Yy, ten mod jest na serio yy, denerwujący. Myślałem, że będzie... No jak widać, no... Wyskakiwały te czaszki, to jest wkurzające. I teraz szukanie. O kurde, ale to... C C Cleanera mi jakiegoś wywaliło w ogóle. No kopanie sto... E, widzowie, ja się będę poddawał. E, to jest gówno, nie mod, a tak na serio ja muszę teraz znaleźć, e, właśnie na tym modzie muszę znaleźć e, tego. E, nie żelazo. Muszę znaleźć na tym modzie e, żelazo, no. E, bo jeśli nie znajdę żelaza, no to mam... Jeśli nie znajdę żelaza, no to e, przegrywam i muszę wykonać jakąś... E, muszę wykonać... I muszę wykonać jakieś wyzwanie, kur... I muszę wykonać jakieś wyzwanie... E, I muszę wykonać jakieś wyzwanie, jakie mi napiszecie w komentarzu. E, no, jestem na powierzchni e, i lepsze szukanie będzie tutaj, bo tutaj to e, są takie tutaj te, mm, no jak to się nazywają te, te, te gówna, no. No i na tych gównach se... E, no, wpadłem jeszcze do wody, bo prawie się zabiłem. E, na razie mamy miedź. E, nic tutaj takiego e, nie widzę. A tutaj mamy cave'a, możemy z tego skorzystać. Tutaj taki dziwny hieroglif, e, wygenerowany naturalnie. Wygląda nienaturalnie, ale e, no. Ogólnie mamy tutaj jeden cave, a tutaj mamy ten, do którego mieliśmy iść. Yy, nie wiem, do którego teraz pójść. Dobra, jestem już w tym cave'ie. Jep! Jep, jep! Nie! Ty! Ha!
Dawaj, dawaj, dawaj. Widać się okazało, że tutaj jest po prostu takie jakby, taka jakby zaułek, że tutaj jest jeden, tutaj w ogóle jakiś trzeci, tam, tam to też wychodzi, że jest trzeci, więc szukanie żelaza jest bardzo ciężkie tutaj. To jest ten trzeci. A tutaj jest, no ten trzeci, no dobra. Więc płyniemy, żeby znaleźć jakieś żelazo, żel, żelazo, żelazo. Nie wiem ile popłynę, nie wiem czy daleko, nie wiem czy blisko. Yy, lecz się modlę, żeby było bardzo blisko. Yy, bo chcę już po prostu kończyć ten odcinek, a nie z tym wkurzającym modem. Yy, no dobra, jestem już na lądzie, już się nasz noc zrobiła, kurde. Yy, nie wiem gdzie kopać w ogóle. Nie wiem, weźmy na przykład tutaj. Co to było? Dobra, kopiemy. No, tak nisko? No i to było odcinek, nie wiem, mam dość, chyba nawet jak nie znajdę tego żelaza, no to kończę, bo już mam tego po prostu. Jest! To węgiel. To węgiel. A nie, to żelazo! Kurde! Muszę... W... A, tutaj tym wykopię. I tak dalej, i tak dalej. E, no! E, mam żelazo, mam żelazo, więc to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mnie, widzowie. Naura!